Ha, ha, widziałeś go? Wreszcie zrobią z nim porządek. Nie będzie już ludziom mącił w głowach.
Czy mógłbyś wreszcie zamilknąć? Pozwól posłuchać, o czym oni rozmawiają.
Na krzyż z nim, ukrzyżuj go!
Nie znajduję żadnej winy w tym człowieku. Zabierzcie go i czyńcie, co chcecie.
Przegrał. Dają mu krzyż jak dla zwykłego przestępcy.
Mylisz się. Jezus dopiero teraz pokaże, jak należy zwyciężać. To nie jest zwykły krzyż. To są grzechy ludzkie, a On bierze je na swoje ramiona, aby pokazać ludziom, że ich kocha.
I ty nazywasz to zwycięstwem? Przecież teraz go czeka już tylko śmierć.
Tak, masz rację. Czeka go śmierć, ale czeka go również zwycięstwo nad grzechem i śmiercią.
Nie rozumiem, o czym mówisz.
Poczekaj, a sam się przekonasz.
To ma być Bóg? Upadł jak niezdarne dziecko.
Jego upadek jest częścią planu, którego ty nie rozumiesz. Czyż nie wiesz, że ludzie też upadają, a on chce im pokazać, że po upadku można powstać?
Co z nim za matka? Nie krzyczy, nie rozpacza.
Rozpacz swą ukryła głęboko w swoim sercu.
Widzisz, jak dziwnie na niego patrzy?
To spojrzenie matczynego bólu,
To dlaczego nie zrobi nic, aby go uwolnili?
ponieważ wie, że taka jest wola samego Boga, to jego zbawczy plan.
Była cicha i piękna jak wiosna. Żyła prosto, zwyczajnie, jak my. Ona Boga na świat nam przyniosła.
Maryjo, śliczna Pani,
Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron.
Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron.
Maryja,
Maryja, Ave Maryja,
Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył.
u Boga nam wybłagaj zdrowie łask. By świat lepszy był, by w miłości żył, o Maryjo, miej opiece dzieci swe.
O Maryjo, miej opiece dzieci swe.
A teraz przez tego twojego Boga nie dają spokojnie przejść zwykłemu człowiekowi. Po co oni go zaczepiają? Może on nie ma ochoty pomagać nikomu.
Wolą Bożą jest, aby każdy człowiek potrafił troszczyć się o innych. Uwierz, że robią mu tylko przysługę, a Szymon to kiedyś zrozumie.
Jak masz na imię?
Jam jest Szymon z Cyreny, panie.
A więc, Cyrenejczyku, pomóż swojemu Bogu.
Panie, on nie jest moim Bogiem, a poza tym spieszno mi do domu, wracam z pola, muszę odpocząć.
Odpoczywać będziesz potem, a teraz rób, co mówię.
Dzięki ci, Szymonie, otrzymasz za to nagrodę w niebie.
A ta czemu tu chce? Po co się tu przepycha?
To Weronika, tylko ona ma dość odwagi, aby przeciwstawić się żołnierzom i otrzeć skrwawioną twarz Jezusa.
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie nad sobą i nad swoimi dziećmi.
Nie, nie śmiaj.
Przed obliczem Pana uniszmy się, Pana uniszmy się, Pana uniszmy się, przed obliczem Pana uniszmy się. Pan wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas. Oddajmy Wszystkie swoje troski Oddajmy wszystkie swoje troski, oddajmy wszystkie swoje troski, oddajmy. Pan sam wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas. Stań przed Panem, z pokorą stań przed Panem, z pokorą stań przed Panem, z pokorą stań przed Panem. Pan sam wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas.
Ha, ha, i znów leży. Nie powiesz mi, że to też było zaplanowane.
Uwierz, że to też było zamiarem Bożym i nie jest to ostatni upadek Jezusa.
Chcesz mi powiedzieć, że jeszcze raz upadnie i pozwoli, aby kamienie raniły jego ciało.
Upadki ludzi jeszcze bardziej ranią jego serce.
Opatrz na te dewotki, naiwne kobiety, które dały się zwieść jego słodkim gadkom. Płaczcie, płaczcie, już go więcej nie zobaczycie. No Jezus.
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą, nad swoimi dziećmi.
A oto trzeci i ostatni upadek Jezusa. Jest on przesłaniem dla wszystkich ludzi, że nie upadek jest oznaką słabości, ale trwanie w nim. Po każdym upadku trzeba odnaleźć w sobie siłę, aby powstać tak jak Jezus.
Chcesz zobaczyć prawdziwych ludzi? Oto oni.
Oddaj mi to, to należy do mnie.
Nie, to ja zdjąłem ją z niego, więc jest moja.
Więc rzućmy o nią los.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
I już po wszystkim, to już koniec. Nawet tłum rozszedł się do domów. Ale co to za ludzie? Czyżby podeszli tak blisko, żeby mieć pewność, że jest mocno przybity?
Nie, to przecież Maryja, matka Jezusa i jego umiłowany uczeń.
Niewiasto,
Nie. Jest jeszcze nadzieja, że przynajmniej oni zostawią go samego, przejdą na moją stronę. Powiedzcie mu, niech zejdzie z krzyża, skoro uważa się za Boga.
Nie licz na to, oni prawdziwie go kochają. Musisz przyznać, że przegrałeś tę walkę. To Jezus zwyciężył, nie wierzysz? To posłuchaj.
niewiasto, oto syn twój, oto matka twoja.
Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
On Eliasza woła.
Poczekaj, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go wybawić.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
Ja tu jeszcze wrócę.
Jak straszny musi być ból matki, która widzi śmierć własnego syna. Jak wielka musi być jej rozpacz, gdy widzi go martwego.
Matka, która
pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała,
która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść jej pomoże ona matka. Jeśli masz chwile smutne w twym życiu, powierz się matce, kiedy rozpacz ogarnia twe serce, ofiaruj się jej.
Matce, która pod krzyżem stała, matce, która się synem żegnała, uczyć się będzie pokory,
która cierpienie znieść jej pomoże ona matka, która pod krzyżem stała,
matka, która się synem żegnała,
która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść jej pomoże.
Mylisz się, to dopiero początek. Spójrz na Józefa z Arymatei. Był on członkiem Wysokiej Rady, ale nie zgodził się z ich uchwałą i czeka, i teraz jest wierny Jezusowi.
Maryjo, pozwól, że pochowamy ciało Twojego Syna w grobie wykutym w skale, w którym jeszcze nikt nie był pochowany.
Dziękuję Ci, Józefie.
Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Chrystus Pan, Boży Syn, Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał. A żebym znał mój ogrom win i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony
Jezu Baranku
mój, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony
bądź, Boży Baranku,
przed
Twym tronem dziś najwyższy składam
hołd. Chrystus Pan, Boży Syn,
Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał.
A
Żebym znał
mój ogrom win i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy.
Wywyższony bądź, Jezu Baranku
mój,
Tyś jedyny Odkupiciel,
Tyś mój Król. Wywyższony
bądź, Boży
Baranku, przed Twym
tronem dziś najwyższy składam
hołd.